Mhm.
Wtedy, jak dotykamy tego, co prawdziwe, no uwalniamy się do tego, co prawdziwe. Taka jest prawda. Potrzebujemy kogoś, kogo uważamy za bardziej dorosłego od nas.
Mówicie o ojcach. Mhm. Mhm.
Nie? Dla kogoś, kto już po prostu się, kurwa, zderzył z tym bólem i przetrwał.
Mhm.
I on jest tym gwarantem tego, że nam się nic nie stanie. Patrzą na swoją rodzinę w przestrzeni intelektualnej bardziej, co należałoby zrobić, żeby być e, dobrym ojcem. U nich to bardziej chodzi o wizerunek, niż to, co właściwie trzeba zrobić.
Jest we mnie wędrówka, o brzasku podnoszę głowę. Karmię oczy błękitem, a potem w paru chwilach trzepot serca odnajduję swoją gałąź myśli. Będę cię wspominał, daleki lądzie, ciepły i bliski.
Moi drodzy, zmieniliśmy trochę scenerię. Przed nami piękna przestrzeń. Tutaj jeziora są złapane w taki często kamienisty brzeg i bardzo zróżnicowaną naturę lasów. A my kontynuujemy naszą rozmowę.
Mhm. Kontynuujemy e, temat kontaktu z męskim.
Tak jest.
Jakie są przyczyny tego, że e, kobieta dorosła nie ma kontaktu z męskim, nie ma e, mężczyzn wokół siebie, ma same koleżanki albo e, jak już są jacyś mężczyźni, to oni są bierni, nieobecni, nieporadni na przykład życiowo.
Mhm. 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 Mhm.
Jakie są przyczyny tego?
Jeden z takich przyczyn jest brak w ogóle zaufania do tego, co męskie, ale też poczucie nieobecności męskiego. Może to być wynikiem tego, że po prostu ojcowie takich osób byli nieobecni emocjonalnie, czyli w ogóle ich nie było. W ogóle mogło też tak być, że ojcowie byli nawet fizycznie, próbowali nawet być, ale matki nie miały gotowość, zgody czy zaufania do tego, co męskie i nie szanowały tego, co męskie, albo nawet odsuwały, stawiały to, co jest w jakiś stopniu związane z mężczyznami, z męskim, z ojcem, jako temat tabu. Więc w rodzinie się o tym nie mówiło. Nie? Na przykład albo mężczyźni byli odsuwani. Czasami się na przykład zdarza dosyć często, że e, powiedzmy matka opuszcza rodzinę, na przykład dziecko, I jest ojciec, ale ojciec odsuwany, zajmują się tym dzieckiem na przykład babcia i dziadek, nie? I odsuwają tego mężczyznę i ten mężczyzna na przykład próbuje się dostać do dziecka, ale nie jest w stanie, no bo nasza kultura, nasza, nasze społeczeństwo yy, no nie ma zaufania w ogóle, tak to widać, nie? Do mężczyzn.
Mhm, mhm, mhm.
Uważa, że są gorszymi rodzicami niż matki, że już lepiej jest, jak dziadkowie się zajmą dziećmi, bo oni są sprawdzeni.
Dzieckiem.
Jest w ogóle takie myślenie, nie? Więc generalnie to jest jedna z tych przyczyn, nie? Czyli w sumie odgrodzenie się od tego, co męskie. Często na przykład kobiety, matki mają taki awers do tego, co męskie, że nie pozwalają dziecku brać od mężczyzny.
Mhm.
Na przykład często narzekając na tego mężczyzny, ujmując mu, nie pozwalając na kontakt, na takie zabawy, a nie inne z ojcami.
Aha.
To wszystko później sprawia, że takie dziecko będzie mieć to, co wobec niej było robione, ono będzie, będzie robić wobec siebie. Wobec siebie będzie takim rodzicem. Wobec siebie będzie się alienowało od mężczyzny, od męskiego. To jest dosyć powszechne. Często kobiety, w ogóle matki, szukają pretekstu do tego, żeby tak było. Czyli są mistrzami wynajdywania różnych przywar męskich, czy nawet coś, co w pierwszej chwili wydawałoby się czymś pozytywnym, co mężczyźni mają. Na przykład trochę takie większe wyluzowanie, nie? Stawianie dziecka w takiej przestrzeni, która daje możliwość wielego rodzaju różnych nieprzewidzianych zjawisk.
Odrobina skłonność do większego ryzyka.
Większego ryzyka, ale takie, takiego kontrolowalnego, tak?
Mhm.
Takiego, który jest w taki sposób życiowy, bo to powoduje, że nie jesteśmy tacy zmęczeni tym wszystkim kontrolowaniem na przykład, nie? No i dla matki może to być coś niedopuszczalnego, też często dla babci i teściowej, no. Więc dla nich to jest nie do przyjęcia, nie? To jest zagrażające i odsuwanie męs- męskiego z przestrzeni jest w ich doświadczeniu ratowaniem tego dziecka i, i dbaniem o bezpieczeństwo.
Bo męskie też może się kojarzyć z agresorem i e, zagrożeniem.
I słusznie, tak, bo męskość ma swoją ciemną stronę, która zwykle jest reakcyjna, tak?
Mhm.
Czyli mężczyźni, jak już są postawieni do ściany, czyli do momentu, w którym ich możliwości się kończą i muszą być postawieni w, w przestrzeni bezsilności, tacy mężczyźni często rozwiązują tą sprawę jed- w jeden sposób, czyli siłą. Czy to wtedy, kiedy muszą bronić swojego kraju, czy to wtedy, kiedy muszą bronić swojej rodziny, <clears throat> czy to, żeby coś uzyskać, nie? W ogóle wartość męska to też jest wyjście poza swoją osobistą korzyść, poza swoją osobistą interes na rzecz ogółu.
Dlatego powstają wojska, dlatego powstaje dryl wojskowy, dlatego powstają pewnego rodzaju przekonania, które należy robić i mężczyźni mają to w sobie, że się często poświęcają ideom. Niestety poświęcenie się ideom nie zawsze jest korzystne dla życia, życia życiowe i też nie, nie jest korzystne dla wszystkich, nie?
Życiowe. Mhm.
I yy, jak już ten, ten pojęcie pewnego rodzaju patriotyzmu, pojęcie pewnej misji, no znamy to zewsząd, nie?
Mhm.
Bohaterowie, w ogóle formuła bohatera jest człowieka, który narażeniem życia poświęca się idei. I nie zawsze, <laughs> nie zawsze jest to racjonalne w jakiś stopniu, czy bliskie sercu bardziej niż racjonalne, nie?
Racjonalne.
Nie zawsze jest to właściwe. Jest bardzo duża rzesza w ogóle mężczyzn, którzy się poświęcają dalej o pewnym obowiązkom, pewnym obrazom rodziny. Kobiety mają dosyć takich mężczyzn często. Po prostu już mają dosyć, ponieważ oni są nieobecni.
Mhm.
Tak naprawdę nie widzą i kobiety, i dziecka, i całej rodziny.
I realnych potrzeb.
Oni są przywiązani do idei, a nie ma to
Przełożenia na uczucia i emocje.
na rzeczywistość, tak.
Mhm.
Patrzą na swoją rodzinę w przestrzeni intelektualnej bardziej, co należałoby zrobić, żeby być dobrym ojcem. Jest to bardziej chodzi o wizerunek, niż to, co właściwie trzeba zrobić.
Skąd wynika to, że kobiety mogą mieć brak zaufania do mężczyzn albo czuć z ich strony zagrożenie?
Bardzo dużo cierpienia. Bardzo dużo cierpienia. Kobiety bardzo dużo wycierpiały w czasach wojen, kataklizmów innych historii od mężczyzn. I często to było na tle w ogóle seksualnym, czyli bardzo dotykającym, bardzo uderzającym w życie, bardzo uderzającym w godność kobiety, w tą najwyższą wartość kobiet, czyli bycie matką.
Mhm.
Nie? I <clears throat> ten całe doświadczenie bycia poniżaną, nie dość uznaną, właściwą osobą, wykorzystaną często, nie traktowaną w ogóle jak osoba.
Wykorzystaną.
Kobiety jako własność były traktowane często.
Mhm, tylko własność. Mhm. Albo z drugiej strony też tacy mężczyźni, których po prostu nie było.
Wszystko ich było na, na barkach kobiet, tak? I kobiety najczęściej wychowywali swoje dzieci z pomocą innych kobiet lub też księży, tak? Kościoła. Kościół stanowił taką namiastkę tego, co męskie. Wychowywanie bez mężczyzn u kobiet to jest wychowywanie przede wszystkim na pewnych zasadach. Ustanowionych zasadach, których się nie sprawdza. Owocem tego wychowywania są mężczyźni, którzy bardzo są w zasadach. Nie? Czyli po pierwsze brak zaufania wynikał z przemocowości mężczyzn.
Z tego, że kobiety były samotne, pozostawione sobie, tego, że wcześniejsze pokolenie kobiet miało te same doświadczenia i przekazywało je dalej.
I co my możemy z tym zrobić dzisiaj?
Mhm.
Jako, jak odzyskać ten kontakt z męskim, ze zdrowym męskim w sobie?
Tak, tak patrzymy na ten krajobraz, który niesamowicie nas porusza swoim pięknem i ten spokój, który tutaj jest, i też to nasze spotkanie, prawda, pokazuje, że najlepiej to zrobić w przestrzeni natury.
Mhm.
Męskie i żeńskie w naturze po prostu istnieje i współgra ze sobą w harmonii. I wystarczyłoby się po prostu zatrzymać i się temu przyjrzeć. Na takim poziomie, nazwijmy to, otwartości serca. To znaczy to, że często dotknięcie tego, co z przeszłości, tego bólu, tego braku, tego poczucia niesprawiedliwości, tego poczucia nieuznania, tego napięcia, tego wycofania się z seksualności, wycofania się z kobiecości, to wszystko są sposoby na to, żeby właśnie odzyskać to zaufanie do mężczyzn. Jeśli chcemy coś więcej w życiu, to nie mamy wyjścia.
Mhm.
Potrzebujemy się, potrzebujemy spojrzeć na to w takiej przestrzeni bezpiecznej, gdzie jest, gdzie jest dużo szacunku, żeby się czuć bezpiecznie, dotknąć tego po kolei tych wszystkich doświadczeń, które mamy, ponieważ dotykanie ich to tak naprawdę konfrontowanie tych doświadczeń z tym, co jest teraz. Tej tu i teraz, tej rzeczywistości. Jeśli doświadczasz bólu, który jest dziecięcy, związany na przykład z tym, że ojciec jest przemocowy, pije, przecież było bardzo dużo alkoholizmu w czasie P R L-u, na przykład strasznie dużo alkoholizmu i przemocy z tym związanych, albo też z drugiej strony mężczyzn, którzy wychowywali swoje dzieci na sposób na żołnierzy, tak? Wojna się skończyła, ale nie w domach, tylko yy, skończyła się poza tym domem, a jednak w domach została. Jak się zetkniesz z tym doświadczeniem, to też zobaczysz, że teraz już jest inaczej. Ale póki tego nie dotkniemy, to ta przeszłość w nas będzie cały czas żyć i nam będzie projektować przez nasze oczy, że jest inaczej.
Będziemy śnić.
Przecież jak bardzo często, zawsze na tych praktykach terapeutycznych, tym uwalnianiu całym, na tych wszystkich ustawieniach, na tych wszystkich gongach i innych rzeczach, jest tak, że przecież jak już doświadczymy tego bólu, to nagle mamy poczucie, że przecież już nie patrzę na mężczyzn w ten sposób, już nie patrzę na mamę w ten sposób, już nie patrzę na swoje dzieci, na siebie w ten sposób, tylko jakby tego nie ma.
Mhm. Mhm.
Podróże w naturze mają to w sobie, że Jak każde zwierzę, tak człowiek, jak, jak my, ludzie, mamy ten sam mechanizm uwalniania. To znaczy oddech, to znaczy doświadczenie fizyczne, to znaczy doświadczenie energetyczne. Te wszystkie doświadczenia pozwalają, to tutaj czuć, <laughs> ten dreszcz, ten właśnie ten strumień, to jak powiedzieć, ja to nazywam wodospad taki, takie doświadczenie uwalniania jest po prostu doświadczeniem każdej chyba ssaka, tak można powiedzieć, i zwierzęta, które głęboko oddychają, bo są zestresowane i miały przed, przed chwilą bardzo stresującą ucieczkę przed jakimś drapieżnikiem, czy ten drapieżnik, który też przed chwilą gonił kogoś i on też potrzebuje sobie adrenalinie i potrzebuje sobie głośno ziewnąć, krzyknąć, że jestem tu, kurde, silny i mocny.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Jakimś drapieżnikiem. Mhm. Jest w adrenalinie.
<laughs>
Mam teraz taki obraz właśnie wilka w głowie, który tak się robi takiego psa z głową w górę i tak się wyciąga <laughs> i otrzepuje.
Tak. Tak. Albo lwa, który po prostu ziewnie przy tych wszystkich już zabitych zwierzętach, czy też antylopa, która sobie znajduje taką tutaj, widzisz, pełno jest takich miejsc, które może się schować i wytrząść, czyli ruch, oddech, doświadczenia energetyczne, na przykład związane z pięknem, sztuką, muzyką, czyli wibracje, poczucie humoru.
<laughs> Tak. Mhm. Piękne arcydzieła, które poruszają.
Tak jest, przyroda w ogóle sama w sobie, tak?
Mhm.
Spokój przyrody.
Mhm.
To wszystko częściowo ludzkie, częściowo zwierzęce jest tą drogą, tymi podróżami w naturze, które nam wyz- nas wyzwalają z tych rzeczy, więc jak można odzyskać zaufanie? Dotknąć tego, co prawdziwe. <laughs> Tak?
Mhm. Mhm.
Wtedy, jak dotykamy tego, co prawdziwe, no uwalniamy się do tego, co prawdziwe. Taka jest prawda. <laughs> To jest ta nasza droga. To jest to spojrzenie dokładnie w ten punkt, który jest najistotniejszy w danym momencie. Zwykle jest to największy problem w danej chwili. Coś, co naprawdę nas woła. To są te wołania życia. To jest ten sposób. No i spotkanie się w takiej przestrzeni z na przykład z osobami, które już po, mają to za sobą w jakimś stopniu. Może nie to dokładnie, ale coś podobnego, przy których się czujemy bezpiecznie. Bo trzeba pamiętać, że my dotykamy rzeczy, które dotykają, dotykały nas wtedy, kiedy byliśmy bardzo młodzi, małymi dziećmi często, takimi, które nie potrafiły mówić, więc nie są w stanie nawet nazwać tego zjawiska. I niesiemy też w sobie ten lęk dziecięcy, który nas blokuje przy tym, żeby to zrobić, tak? I potrzebujemy, potrzebujemy kogoś, kogo uważamy za bardziej dorosłego od nas, nie?
Bo nie, nam nie wolno było mówić o emocjach. Mhm. Mhm.
Za kogoś, kto już po prostu się kurwa zderzył z tym bólem i przetrwał.
Mhm.
I on jest tym gwarantem tego, że nam się nic nie stanie. Okay.
Mhm.
<laughs> I to często są przewodnicy, duchowi terapeuci, artyści też, nie?
Więc to są często ludzie teatru, przecież oni przeszli studia teatralne, tak przeszli przez wojnę.
Tak, tak, tak.
<laughs> Więc, więc dlaczego by nie skorzystać z pomocy, z obecności takich ludzi, którzy wyglądają na takich, którzy już przetarli się nie przez niejedną taką, takie doświadczenie, przez niejedną prawdę.
Otwierali. Mhm.
No cóż, w tym szumie jeziora, ciszy i naszym głosie yy, kolejna podróż za nami.
Mhm.
<laughs> Mam nadzieję, że znowu wam się podobało. Zapraszam na kolejne. Jeśli chcesz przegapić, można to zrobić, pomóc technice i ponacisnąć ten dzwoneczek.
Wtedy się wyświetlimy. Wtedy do Was wrócimy na pewno.
Tak, i też, też dostaniemy też takie wyrazy uznania, których potrzebujemy. Wyrazy dezaprobaty też są mile widziane.
Też są w, w jakimś stopniu motywujące. Dziękuję Ci, Jacku, za rozmowę.
Ja Ci też bardzo dziękuję za Twoje cudowne, inspirujące pytanie.
Mhm.
I Wam też również za cudowną obecność. Mam nadzieję, że zobaczymy. Najbliższy wyjazd lub też inny, musicie sobie zobaczyć pod tym linkiem, to jest Śladami Bogów. Czyli idziemy ścieżkami kreteńskich buszów, lasów oliwnych, ale także zahaczamy o ważne i budzące dreszcz obiekty architektoniczne świątyń delfijskich i greckich, po to, żeby odkrywać w sobie archetypy.
I doświadczać boskości w sobie.
Tak, okazuje się, że te mitologiczne wzorce, które w mitologii były opisywane i nie tylko z charakteru, ale także z różnego rodzaju bohaterskich i nie tylko boskich podróży i wyzwań, dotyczą także nas i doświadczając tego, nagle odkrywamy w sobie te, ten rodzaj wzorców energetycznych mocy i okazuje się, że często odkrywamy to po to, żeby się od nich uwolnić też, żeby odkryć swój osobisty, archetypowy wzorzec naszej osoby.
Mhm.
Zapraszamy serdecznie i do zobaczyska.
Do zobaczenia.
Hej!